Radzioch Krzysztof, 247 Borowe.
Startowałeś w zeszłym roku.
Tak jest.
Jak porównujesz te dwie imprezy?
Porównuję? Początek gorszy niż w zeszłym roku. Ale.
Tak, bo bardziej było, trudniej było?
Tak jest. A tamten jeden wypych był straszny, ale. Takie uroki gór.
Pewnie mówisz o Policy, bo wszyscy o tym wspominają.
Tak jest.
Chyba nie ma ani jednej osoby, która by o tym nie wspomniała, powiem ci. Ale byli też tacy, którym się to podobało.
Nie no, ale każdy chyba możliwości swoje sprawdził tam. No jak tam wepchnął, no to już do końca musi być.
O właśnie, coś takiego, nie? Też parę osób właśnie to powiedziało, że jak już tam to przeżyło, to już wszystko przeżyje. Chociaż ojciec dyrektor potrafi zaskoczyć.
A to na pewno. Ale.
Jaki plan na dzisiaj? Meta?
Tam dzisiaj nie ma planu.
To co? W przyszłym roku następna?
<laughs> Może.
Wiem, że to jest głupie pytanie w tym miejscu, bo wy wszyscy już macie dość wszystkiego, ale...
Nie, no ja w zeszłym roku mówiłem, że pewnie nie w tym roku, tylko za 2 lata, a jednak jadę jeszcze w tym roku.
Ale co, przyjechałeś z takim nastawieniem, żeby wynik poprawić, czy po prostu przejechać?
Nie, nie mam takiego nastawienia, żeby wynik poprawić na, tak jak że tak powiem, na chama.
Aha.
Ale taki dla mnie odpoczynek.
W zeszłym roku jechaliście we dwójkę, a w tym roku sam. Jak to porównasz? Bo to też ciekawie, tutaj różne osoby różnie...
Znaczy jechałem tak też z chłopakami, no ale oni trochę tam pocisnęli, a ja mam też tu kurde taki mi obtarło. Więc moje tempo trochę zwolniło. Więc mówię, żeby nie czekali, to niech sobie jadą. No ale dojadę, no.
Ale co, uważasz, że fajniej się jedzie samemu, czy fajniej się jedzie właśnie z kimś?
No wszystkiego są plusy i minusy. No samemu to wiadomo, narzuca się samemu tempo, no jak się z kimś jedzie, a się w miarę zgra, no to też się fajnie jedzie. Ciężko stwierdzić.
Aha.
No wiadomo, no jak się coś stanie, no to jak jest druga osoba, no to ta pomoc szybciej może nadejść czy to, no ale Tak i tak się fajnie jedzie.
Aha.
Fajnych ludzi się spotyka.
Wiem, że już ileś wystartowałeś tych ultra. Powiedz trzeci.
No ten jest trzeci.
Powiedz co, no to już spore doświadczenie, przynajmniej w porównaniu z tymi, co pierwszy raz. Bo Wisłę jechałeś też, tak?
I Pomorski.
Wisłę, a w tym roku trzeci, rozumiem. Powiedz, co jest takim kluczem do ukończenia tych ultra i takiego ukończenia z zadowoleniem? Co jest takie najważniejsze w tym wszystkim?
Najważniejsze, nie wiem, przygoda, wspomnienia. Te wszystkie widoki, to co się widzi,
A co trzeba zrobić, żeby to ukończyć? Właśnie w dobrym zdrowiu, w dobrej kondycji? Jest jakaś taka złota rada?
nie ma. To trzeba mieć coś tam w sobie trochę, żeby... No trzeba chcieć. Przede wszystkim, no bo wymówka, żeby czegoś nie zrobić, to zawsze się znajdzie, bo a to to, a to tamto, no ale trzeba chcieć.
Chcący szukają rozwiązań, niechcący szukają wymówek, tak?
Oczywiście, tak jest.
Okej.
Mówią, a żeby coś takiego jechać, to trzeba mieć sprzęt Bóg wie jaki, albo trzeba dużo bardzo trenować. Ale to tak w wielu przypadkach może się założyć, że tak nie idzie.
Aha.
No bo każdy jakieś tam ma obowiązki. No ja tak jadę, no też pracuję i tam gospodarstwo małe prowadzę. Nie mam czasu, żeby gdzieś tam jeździć i trenować. Więc siadam i jadę.
Bez jakichś specjalnych przygotowań i tak dalej.
Tak. Nie, ja tam... No nie mam czasu czasem.
A jak sprzęt się spisuje? Jakieś zmiany zrobiłeś w porównaniu z zeszłym rokiem sprzętowe?
No sprzętowy, no to nie jest full, no a tamten był zwykły góral. No jest inny komfort jazdy już. Same zjazdy, przełożenie jest już inne, też już podjazdy można lepiej śmigać.
A, czyli bardziej miękkie przełożenie zastosowałeś, tak?
Tak jest.
Okej. To w przyszłym roku zrobisz jeszcze bardziej miękkie, żeby na policę wjechać, tak?
<laughs> Zobaczymy, czy police będą.
<laughs> No nie wiem, bo no grubo tu niektórzy o tym mówili.
Myślę, że ojcu dyrektorowi się oberwie od jednej dziewczyny, która jedzie chyba z przodu.
Chyba się oberwie. I w lewo jedziesz. W lewo. Pamiętaj.
Trzymaj się, dziękuję bardzo.